你好，从这边。
Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii LEGO Ninjago 14 sezon. W tej serii będziemy poruszać temat 14 sezonu LEGO Ninjago, bo jak wiecie, zbliża się do nas wielkimi krokami. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam top 3 trailery fanowskie 14 sezonu. Link do tych wszystkich trailerów macie w opisie. No i co, ja już bez gadania zapraszam was do oglądania. Najpopularniejszy z tego jest LEGO Ninjago Sezon 14 Teaser Trailer 2021 Fanmade. Został on stworzony przez LEGO Mark Studios 84 i zdobył on w 3 miesiące 188 tysięcy wyświetleń. Według niego sezon 14 będzie opierał się na dżungli i dobrze trafił. Pokażę wam teraz urywek właśnie tego. A jak chcecie zobaczyć jego całe, to link w opisie. Drugi pod względem wyświetleń został stworzony przez tego samego pana, czyli LEGO Mark Studios 84. Ale pojawia się tutaj, bo z tych wszystkich, co tam zobaczyłem, był drugi w kolejności, jeśli chodzi o wyświetlenia. Nazywa się on LEGO Ninjago The Island Trailer Sezon 14 Fanmade. Teraz wam pokażę taki mniej więcej skrót tego. To zostało stworzone miesiąc temu i zdobyło 146 wyświetleń. Bardzo dobry wynik, bo jako że w tamten zdobył 188 tysięcy wyświetleń na 3 miesiące, a ten w miesiąc 146, to jest możliwość, że ten drugi trailer to przebije. Może i w tym trailerze jest coś więcej pokazane, bo w końcu 3 miesiące temu mało wiedzieliśmy o sezonie 14, a miesiąc temu to już trochę więcej. No, przekonacie się sami. Teraz pokażę wam urywkę właśnie tego traileru. Link oczywiście do niego znajduje się w opisie. Trzeci, czyli już najmniej popularny w tym sezonie, ale i tak popularny, bo zdobył 130 tysięcy wyświetleń w miesiąc, nazywa się on Ninjago Sezon 14 Trailer HD 2021. Stworzony on jest od Ninjago Studios X. Zobaczymy, jak on się prezentuje. Pokażę wam teraz właśnie jego urywkę.
Nie wiem, dlaczego dla mnie ten trailer podobał mi się z nich najbardziej. W sensie wszystkie były bardzo fajnie zrobione i wykonane, ale ten mi się najbardziej podobał, bo w tych dwóch było pokazane po prostu urywki z iluś tam sezonów połączone w jedną kupę. Jakby fajnie stworzył ten właśnie pierwszy, ale mi się wydaje, że Ninjago Studios X zrobiło lepszą robotę, dlatego że to nie było tylko z Lego Ninjago. Było tam pokazane też momenty, które nie wystąpiły w Lego Ninjago. Był tam jeden moment, który wystąpił nawet w Lego Chimie. Ale ja już nie będę się kłócić. Wy ocencie w komentarzu, który był najlepszy. Od 1 do 3 macie tam wybór. I w komentarzach, właśnie w przypiętym komentarzu macie link do właśnie tych, macie link do tych trailerów oraz w opisie też macie również link. Ja już bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku, subskrybujcie ten kanał, po więcej materiałów na moim kanale, bo lecimy po 125 subskrypcji. No i co? Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się. Cześć, cześć!